Cześć. Wstałem. Siódma rano. Mieszkam prawie w łazience. W łazience, nie w toalecie, w łazience. Więc lecę. Lecę do łazienki. Tyle mi to zajmuje. Kaśka wstała. No dobra. To sobie to potem wytnę, nie? <laughs> Lecę. Tak, czekaj, cenzurę zrobiłem. Chwila, moment i jestem czyściuteńki, wykąpany. Oj, naprawdę woda. No chyba to jest najczystsza woda na wyjeździe. No, najcieplejsza to nie wiem, ale, ale jest po prostu przyjemna ta woda bardzo. Orzeźwiająca, nie jakaś lodowata, ale super. Wykąpany, żonka wcześniej przede mną. Ja po niej. A teraz mamy śniadanie. Jajka. Ja obieram, obieram to jajko. Wędzony śledź, to też nie jest złe. Pyszne to było, ja już zjadłem to pierwsze. No i tyle. I serek fiński, o który tu jest. I który niestety nie jest za pyszny, bo jest lekko słodkawy. Te fińskie serki typu fromage nie smakują nam. O, i córka wstała przed chwilą, to tak troszkę jeszcze nie jest lekko. A my już wybudzeni z żoną.
Rzeźcy wszyscy są, rzeźcy.
Tak, jeszcze jedna to no porządki robię na górze.
Rzeźcy pełni, chętni do działania.
Tak, tak, tak.
Dokładnie. Internet nam przywrócili wczoraj, oni wiedzą?
O nie, to powiem im. <laughs> Był dramat wczoraj, bo wczoraj od godziny, od południa gdzieś do wieczora nie mieliśmy internetu.
O.
Internetu nie mieliśmy, wyobraźcie sobie. I jeszcze żyjemy. Ale dziś tam przywrócili.
Ja to tak raz.
Po trzech telefonach.
Znaczy wróciło się wczoraj o dwudziestej trzeciej.
Tak, pięćdziesiąt dziewięć.
Poranek leci. O dziewiątej wyjazd, bo tak się umówiliśmy. A jest dziewiąta za dwanaście. Kawa pełna. Woda. Naprawdę jest czysta. Żwirownia jakaś dawna. Ech, mam to gdzieś. No muszę się wyrobić na tą dziewiątą, ale wypiję sobie tej kawy. No taka ładna pogoda, no aż się prosi. Sorry, może trochę siorbię, ale muszę się śpieszyć, nie da rady. Mm. No laski już prawie gotowe, ja cię kręcę. Nie wiem, co robimy. Chyba podjedziemy do warsztatu. Może, no to ja nie wiem, ile zajmie, może zająć wymiana Amora. Pół godziny, ale nikt tego nie raczy zrobić. Znaczy, no, jednego się pytałem, podziękował. Dziś podjedziemy, tu mamy pięć kilometrów. Zobaczę. To na razie. Hej. Bo się muszę spieszyć, bo nie zdążę. Spotkałem jakiegoś pana w aucie, się dziwnie patrzył, zagadałem się, okazało, że chyba to jest jakiś mechanik. Tylko że wszystkie warsztaty są na zapisy tutaj, a on w końcu stwierdził, że nam to zdjęła. Znaczy nie on, bo on nie mówi po rusku, ale jego koleżanka mówiła. Ja to średnio mówię, ale pani Maję trochę. No i tyle, mam tu czekać. Chyba mi zmieni tego Amora. Zobaczymy. Trochę po jakichś dziuplach takich <laughs> jeździmy, garaże. Garaże, dziuple, zwiedzamy Estonię od y, tej drugiej strony, tej mrocznej. No i jestem. <laughs> Stary element, który się rozleciał, także jest zrobiony i <laughs> dorwaliśmy pana, który nam robi to. Trafiłem do, do mistrza, do warsztatu, który sobie doskonale z tym radzi. Good mechanic car. <laughs> Very good.
I jest nawet teczka, taka sama jak nasza. No nie taka sama, ale przedlift to jest. No i, i już zaraz będzie wszystko naprawione. Pan to raz dwa ogarnął w piętnaście minut. Oh. Kończę to zwijanie i kręcenie, jest zrobione. I, i będziemy się zbierać. No, udało się dorwać pana. Także, także jest luz. Także udało się. Fajnie jest. Będziemy jeździć normalnie, a nie z urwanym amorem. <laughs> Już dwa razy byłem w warsztatach różnych. Tu mogłem kontynuować jazdę, ale co mi się na Ukrainie zepsuło, to nie, bo nie zapalał. Fajna sprawa. Dobra.
Za sto pięćdziesiąt metrów przeprawa promowa.
I dobrze.
Mamy na górę jechać? Super. <laughs>
<laughs> Dobrze, no my jesteśmy na górę. <laughs>
Dziewczyny, widzieliście, że jedziemy na piętro na prom?
O, jakie, jakie balaski. <laughs> Jest to rodzaj atrakcji. <laughs> Ile, ile tu jest wysokości? No mamy zapasu chyba z trzydzieści centymetrów. Jesteśmy w teatrze i stoimy na balkonie. Uuu. Sezamie, otwórz się. Sesame open.
Gdzie mamy iść?
Do góry. Po prostu zachowujemy się, jakbyśmy nie jedli przez tydzień. A dzisiaj było dobre śniadanie. Chcieliśmy spróbować <laughs> promowego żarcia. Pierożki to są. Z tym, z śmietaną i z surówką i bardzo dobre. Zupa też super, solanka, tylko że niestety jest chłodnawa. Także nawet, nawet okej to jedzenie. dziesięć euro. Szału nie ma, ale jest w porządku. Po Finlandii to nam się wszystko tanie wydaje.
No jeszcze możemy spokojnie jeść, bo jeszcze mamy jakieś, nie wiem ile, piętnaście minut zanim dopłynie. Prom ma jakieś siedem kilometrów, osiem linii prostej, a będzie płynął, nie wiem, mam nadzieję, że z pół godziny. Lecimy, bo mówią po estońsku, że trzeba siadać do samochodu. Pogoda przewrotną jest, jechaliśmy tutaj, padało, ale przez pół minuty, no minutę, a teraz piękne słońce. Idziemy. Idziemy na prehistoryczny cmentarz i przy okazji idziemy znaleźć skrzynkę Open Caching. Nasza dawna pasja. Moja to byłaby dalej, ale dzieci nie popierają jej. Jesteśmy na prehistorycznym cmentarzu, a teraz szukam skrzynki. Biorę dobry telefon z dobrą nawigacją. Mm. Mm. Tu.
Czyli teraz wymyślam, gdzie może być skrzynka, bo tak dobra jest nawigacja.
Miałaś mnie nagrać.
Musiałam zrobić wstawkę.
Pieniądze! Pieniądze. Ciekawe ile będzie euro, bo ostatnie było sto.
To niezłe te pieniądze.
No jest. Będziemy trzeci na...
Zbliżenie.
Proszę, zdjęcie założycie. O! Nie mówiłem, że pieniądze są? <laughs> Proszę bardzo, jakby ktoś chciał.
One. Ale to jest one co?
No one dollar.
A, faktycznie. A nie widziałam w życiu dolara.
<laughs> A taka kręcisz?
Kręcę.
Dobra, już przerwij to kręcenie, bo muszę zapisać.
Ups, sorki. <laughs>
Dolar. Dolar był w skrzynce. Po raz pierwszy przyznaję, <laughs> znalazłem dolara w skrzynce i jest dalej. Także
Ja potrafię, ja potrafię.
no nic, to jest taka ciekawostka. Wracamy do fury, jedziemy gdzieś dalej. No i jesteśmy na zakupach. Sklep jak sklep, to już nie kręcę, bo nie ma co. I jest jedna ciekawostka. Przed sklepem stoi pan z rybami i ma świeże ryby. I kupimy u niego takie rybki i będą dziś na obiad chyba, albo na kolację, nie wiem. Także będzie fajne jedzenie. To muszę pokazać, bo robimy sobie, łazimy po sklepie i co?
I co znalazłem w sklepie? Zakopiańskie specjały. Tylko że to kosztuje dwa i pół euro. Albo dwa euro, jakoś tak. <laughs> No nie będziemy tutaj nitek kupować, ale, ale są. Żonka kupuje ryby u pana. Okonie. Zwykłe, świeże z lodu. I jedną rybę soloną. Okoń jest po cztery euro za kilo. A solona ryba jest...
To tak kwas waży tyle co woda?
A solona ryba jest po dwanaście, tylko jest do jedzenia od razu.
To też kwas waży tyle co woda?
Jest toaleta, ale wody tam nie ma. Niestety nie ma kranu, żeby nalać. Jest umywalka, bo potrzebujemy nabrać wody, bo mamy pusty zbiornik. No i jakoś tak bez wody to licho. Jedzenie jest, ryby kupione, jedna solona i cztery zwykłe i, i coś w sklepie. Chleb, pomidory i jakieś maślanki. A teraz solona ryba i maślanka to chyba kiepskie połączenie będzie. Spróbujemy. Nie ma tutaj kranu z wodą. Dojechaliśmy pod ruinę jakiejś twierdzy, kupka kamieni. Na górce, no ładne miejsce, jakieś stare grodzisko. Jak są bilety, to nie idziemy. Jak za darmo, to idziemy. No jak chce nam się płacić za kolejną atrakcję, tym bardziej dzisiaj na zamek chcemy się udać. Pani sprzedaje pamiątki.
Wchodzisz na własne ryzyko.
Warning. Zamek jest stary.
Tylko właśnie tam nie stawaj.
Może kolapsnąć.
To jest zamek niby.
Tak.
Jak zamek kolapsnie, to właśnie... To jest na własną odpowiedzialność.
Wow, jaki fajny. Dziura. Dziura w ziemi.
To kupa kamieni sobie
No z zamku to jest kupa kamieni, nic ciekawego, ale za to tutaj otoczenie tego zamku jest bardzo ładne. Wow. No jest. Troszkę tu mamy zamku. No muszę pędzić, bo oczywiście zostałem jak zawsze z tyłu. Ale Wow. Jest zamek. Już myślałem, że go nie ma. Ale jest. Troszkę zostało. Straszny, bo straszny. Wow. Wow, jakie ładne sklepienia. Trochę ciemnawo tu. Tu mogą być wampiry. W takich starych grotach siedzą wa... No i to nic nie widać, wlazłem po ciemku.
Weronika, da się wyjść?
Oi, yksi mennä siihen.
Do tej dziury takiej, co z góry było.
<laughs> To już wam się chyba nudzi.
Oota, ütlen.
Nie ma tamtędy wyjścia.
Nie ma wyjścia.
U.
Niimoodi, niimoodi.
Uwaga, ostatni strasznie śliski schód jest. Ten co Weronka się. Tak, bo jest górka na nim.